Powodujesz zakłócenia. Przeszkadzasz kwiatom. Już to zrobiłeś. Już do nas zadzwonili. Już do nas zadzwonili. Zostałeś wskazany. Nie o to tu chodziło. Przejdziemy dalej.
Pasażerka linii lotniczych trafia do więzienia po bójce w jeden z najbardziej ruchliwych dni roku.
Chcesz iść do więzienia czy odejść?
Wyjaśnimy powody jej aresztowania i przytoczymy mocne słowa pasażerów wobec kobiety, która podobno piła wódkę.
Wcześniej ją widziałem, miała butelkę i było czuć alkohol. Dobrze, dzięki za pomoc.
Dziękuję, że jesteście z nami w Law&Crime. Tu Elżbieta Milner. Kto nie lubi załamania nerwowego na lotnisku? Bójka wybuchła, gdy pasażerowie musieli opuścić samolot. Sytuacja zaostrzyła się przez rozlaną wodę, a przynajmniej tak myśleli.
Nie przebukują cię tu, nie chcemy sceny. To Wigilia. Chcę, żebyś wrócił do domu, jak uważasz, ale nie da się tego zrobić przez przebookowanie tutaj. Musisz to załatwić z przodu. Dobrze?
Czy możesz ponieść moje...
Nie mogę tego zrobić. Nie jestem twoją służącą. Połóż torbę na walizce i idź dalej. Nie, nie jesteś.
Chaos wybucha, gdy American Airlines odwołuje lot w Wigilię, a pasażerowie w pośpiechu przebukowują bilety.
Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Gdzie jest mój telefon?
Zacznijmy od początku. W ostatnią Wigilię, przed 20:30, policja na lotnisku w Nashville została wezwana do jednej z bramek. Wtedy dowiedzieli się od jednej z pracownic bramki, że wybuchła bójka między mężczyzną a kobietą. Przepraszam.
Minęło już bardzo dużo czasu. Pani z synem przy telefonie. Naprawdę musiałam wkroczyć między nich. Mieli zamiar bić się z panem w okularach. A tą, która tak naprawdę była agresorką, była pani w czerni. Dobrze. Ona wylała tę wodę na podłogę, a ta pani to sprząta. Potem on chce posprzątać, a ona zaczyna przeklinać. Wtedy wszyscy zauważyli, co się dzieje. Na tym etapie mamy tu tyle dramatu. Nie chcemy oceniać. Chcemy, by oboje poszli do stanowiska i się przebukowali. Nie możemy tego zrobić. W porządku. Tak, w każdym razie mogą podejść do kasy, gdzie czeka na nich dwoje osób, ale muszą odejść. Odlecieliśmy bez torby. Nie zamierzam wchodzić na środek pokoju.
Przepraszam. Kiedy jeden z funkcjonariuszy rozmawia z mężczyzną rzekomo zamieszanym w sprzeczkę, potwierdza, że kłótnia zaczęła się od rozlanej wody. Co?
Co tam, stary? Więc zasadniczo. Ona miała młot pneumatyczny.
Postaramy się pozwolić ci wsiąść na sanki.
Więc ona potem upuściła ją na podłogę.
Napiła się wody i
Dżentelmen ją podniósł. Małe dziewczynki przechodziły i prawie się przewróciły. A potem jeden podobny do niego podszedł i się przewrócił. Tak, a ona się przewróciła przez wodę. I wszyscy mówili, powinna pani to podnieść. A ja też powiedziałem, tak, powinnaś to podnieść. A potem dziewczyna tuż za tą dziewczyną
Która to zrobiła?
uderzyła ją i powiedziała, proszę pani, mogła pani to podnieść. Tamta odparła, nie oceniaj mnie. Odpowiedziałem, to nie bądź uprzejma. Wtedy tak zareagowała. Zrobisz coś? Ona, zliz to z podłogi. Ja, mam zlizać z sanek? Zrób coś, jesteś uprzejma. Nagle rzuciła się na mnie, jakby chciała wejść mi w twarz. Powiedziałem, zrób coś. I mam ludzi, którzy to mówią. To ona była tą, która miała
Problem. Powiedzieli też, że ona szukała.
Tak, wszyscy widzieli. Możesz zapytać, on nie pozwolił Filipowi.
Więc tak zrobił. Zaprowadzimy cię naprzód i zarezerwujemy ponownie. Wsiądziesz na kolejny rower. Więc rzeczywiście upadł.
Tak, w porządku, proszę.
Gdzie jest telefon?
Wszystko w porządku na pewno? Muszę cię zabrać. Nie potrzebujesz pomocy medycznej. Zawsze musimy sporządzić raport, gdy ktoś upadnie na lotnisku. Jeśli nie chcesz jechać do szpitala, musisz podpisać oświadczenie o odmowie. Możesz, jeśli chcesz. Dałbym trochę spokoju pracownikom. Zaraz wrócę, dobrze?
Teraz wydarzenia nabrały tempa, gdy rozmawiali z kobietą podejrzewaną o udział w sprawie, później zidentyfikowaną jako Costa McCord.
Chodź, porozmawiaj ze mną przez chwilę, proszę. To lepsza opcja niż brak. Okej.
Nie, to nie jest opcja.
Jeśli spróbuję.
Wysiąść. Przebukują nas z przodu. Tutaj cię nie przebukują. I nie chcemy robić sceny. Jest Wigilia. Chciałbym, żebyś wrócił do domu w taki sposób, jaki uznasz za najlepszy. Ale tutaj cię nie przebukują. To będzie przez przebookowanie z przodu. Dobrze?
Czy możesz nieść dom?
Nie zrobię tego, nie jestem twoją służącą. Połóż swoją torbę na walizce, chodźmy do przodu. Nie, nie jesteś. Nie zostaniesz tu obsłużony. Powodujesz zamieszanie i przeszkadzasz kwiatom. Już do nas zadzwonili. Zostałeś wskazany. Dobrze, nie byliśmy tu z tego powodu. Po prostu pójdziemy do przodu. Pójdziemy do przodu. Albo pójdziesz do więzienia za zakłócanie porządku. Patrz na kamery. Pójdziemy do przodu. Chcesz do więzienia czy iść do przodu? Okej. Ręce za plecy. Jesteś aresztowany za zakłócanie porządku. Gdzie jest mój... Jestem w areszcie 2023. Możesz teraz położyć ręce za plecami. Nie ma za co.
Dobrze, odłóż swój telefon. Dlaczego? Jesteś aresztowany albo trafisz do więzienia za zakłócanie porządku. Już ci to powiedziano. Okej. Skończyłeś? Chodźmy naprzód. Mogłeś to zrobić, ale wybrałeś inaczej. Dobrze. Czy mamy teraz samochód na trzecim poziomie? Czegoś potrzebuję. Jestem już na trzecim poziomie. Kontrola 13, tutaj wychodzę z trzeciego. Witaj, Sam John. Poszukam u niej dowodu lub portfela, proszę. Czy możesz przynieść mi butelkę? Absolutnie nie. Co z moimi rzeczami? Zostaną zabrane jako dowód, powiem ci potem, gdzie je odebrać. Idź dalej. Idź dalej. Nie obchodzi mnie, czego chcesz. Jesteś aresztowany. Tak, byłeś aresztowany. Trzymaj go tutaj, aż przyjadą. Śmiało. Powiedziałem śmiało, śmiało, śmiało. Muszę się naładować i zacząć wychodzić. DC. DC teraz. Nie musisz mi mówić, wynoś się z mojej gwiazdy. Przestań, natychmiast.
Zaraz dostaniesz kolejny zarzut. Rozumiesz? Zaraz zarzucą ci opór przy aresztowaniu. Wszystko jest nagrywane, dobrze. Dlaczego nie jesteś na mojej kuchence? Idź i zrób to. Nie martw się. 47 dni. Dlaczego mnie aresztujecie bez powodu? Zakłócanie porządku. Miałeś odejść. Przeszkadzałeś w sprawach publicznych i już wcześniej robiłeś zamieszanie. Wezwali nas i wskazali cię. To wystarczy, byś musiał odejść, ale nie chciałeś. Dałem ci wybór i ostrzegałem, byś odszedł. Inaczej trafisz do więzienia. Poproś mnie o odejście i sprawdź kamerę. Ten hotel jest taki sam. To bez znaczenia. Nikt mi nie mówi.
Niczego.
Powiedziano ci, że jesteś aresztowany i tak jest.
O czym ty mówisz? Wszyscy będziecie mieli kłopoty? Wszystkie te zagubione rzeczy i wszystko inne.
Jeśli niewyraźna mowa tego nie zdradziła, współpasażerowie kasy potwierdzili, że przed kłótnią piła alkohol. I z tego, co widzieli, powiedzieli, że to ona była agresorką.
Widziałem ją wcześniej. Miała całą butelkę losu. Krzyczała. Dzięki, doceniam to. Gdzie jest? Czy możesz złożyć oświadczenie? Tak, złożę. Masz dokument tożsamości? Tak.
Proszę pana, segment.
A także sposób, w jaki rozmawia z rodzicami.
Zbieram dla niej oświadczenie, dobrze. Dobrze, hej, spójrz. Czy są jakieś oświadczenia w kiosku?
Dobrze.
Dobrze. Więc rozlała napój.
I ona...
Upadła jej filiżanka kawy. Okej.
I tak wszyscy
Wracają i piją.
Wieczorem lekarz mówi, chcę to zobaczyć.
I tak, to się nie nagrywa. Nie, ona mnie tu nie zatrzyma. Ona jest taka, och, ona jest taka.
A potem oszalała. Ten facet tam.
To jest tak, hej, nie musisz być w domu. A potem zagroziła, że wskaże palcem.
Czy kiedykolwiek czułeś strach lub coś podobnego? Czy ktoś jeszcze groził oprócz ciebie? Ten facet tutaj?
Nie, odwiozłam ją z powrotem.
Okej, fajnie. Nie wiem dokładnie, ile jeszcze potrwa, zanim wszyscy wejdziecie na pokład. Może będę musiał wypełnić dla ciebie pisemne oświadczenie, ale zaraz wrócę. Hej, chodźmy. Więc jesteś z nią?
Nie, z nikim nie jestem.
Co zaszło między tobą a nią?
Więc zasadniczo ta kobieta miała kubek w kościele, upadł, potem się od niego odwróciła. Więc wtedy ten dżentelmen tutaj podniósł resztki kubka i wyrzucił ją. A przechodziły małe dziewczynki i prawie spadły. Potem on poszedł za nimi i faktycznie upadł. Ona mówiła, powinni to podnieść, powtarzałem to samo. Potem kobieta za nią klepnęła ją i powiedziała. Ona powiedziała, może mogłyśmy odstawić ten kubek, a potem dziewczyna się zdenerwowała i powiedziała, nie dotykaj mnie. Wtedy ta druga, jedyna dziewczyna w zielonej kurtce powiedziała, hej, możesz to podnieść, i poszła po papier toaletowy, by spróbować. Potem zobaczyliśmy zwykłych ludzi, którzy przyszli. Gdy kobieta zaczęła odpowiadać, powiedziała, nie dotykaj mnie. Ciągle powtarzałem, że mogłaś coś zrobić, mogłaś być uprzejma, a nie obojętna. Ona stwierdziła, że to ja kształtuję biuro. Odpowiedziałem, że no nie zamierzam iść, bo to ona narobiła bałaganu. Spytała, czy ma coś zrobić, a ja odpowiedziałem. Ona wzięła swoją torbę, a ja odszedłem.
Zrobiłem krok do przodu. W twoją stronę? Tak.
I wtedy powiedziałem, chcesz coś zrobić? Tę sytuację pamiętam. Dosłownie cały czas powtarzałem, chcesz coś zrobić? Zrób coś, wyzwałem cię, zrób coś, wyzwałem cię, zrób coś, a ona na to, więc mnie dotkniesz, nie zamierzam cię dotykać. No możesz coś zrobić. Śmiało, zrób coś. No właśnie. I wtedy właśnie, tak, oni to robią. Kobieta przyszła i powiedziała wszystkim, to są święta.
To, co powiedziałeś. Masz jakiś pomysł albo coś na mój temat? Tak.
Drugi facet, nie mamy więcej pomysłów.
O, on już to dostał? Tak, no ale co to? Ja tylko dokumentuję, proszę.
Dobry numer telefonu?
Doceniam cię. Tak, jaki jest twój numer telefonu? Czy możesz wypełnić oświadczenie o tym, co się stało? W takim razie po prostu połóż swoje rzeczy na górze.
Proszę pani, czy zechciałaby pani podejść tutaj do tego stołu, jeśli mam się tego trzymać?
Dziękuję.
Chętnie. Nie ma problemu. Dziękuję. Proszę umieścić tutaj swoje dane biograficzne i upewnić się. Już mam twój numer telefonu, ale wpisz swój aktualny numer telefonu gdziekolwiek. Tak.
Co mam wpisać w polu typ? Na przykład grożące zachowanie?
Mogę to wypełnić. To nie jest wielki problem. Ta górna część jest dla mnie. Wpisz swoje dane i opis sytuacji. Podpisz się na dole, jeśli możesz.
Dziękuję.
Oprócz was ktoś jeszcze był zaangażowany? Mówię, czy ona groziła komukolwiek innemu? Ona...
Groziła, ale kobieta, która podniosła papier toaletowy, też powiedziała jej, że jest niegrzeczna, tak samo jak dziewczyna stojąca za mną w bluzie z kapturem.
Ale... Wskaż, która to tutaj, czy to ta pani w szarej kurtce?
To ona podniosła tę rzecz papierem toaletowym spod wody. A potem dziewczyna przed nią, ta w bluzie z kapturem i otwartą książką. Ona też.
Ta pani była nieuprzejma. Chciałem poprosić kogoś innego o opinię, kogoś niezwiązanego ze sprawą. Świetnie, tak, zaraz wrócę. Proszę pani. Och, jest pani w porządku. Czy może pani wypełnić oświadczenie o tym, co się stało?
Mogę.
Dobrze, tak, jeśli to nie problem, proszę szybko. Krótkie podsumowanie tego, co się stało.
Według raportu policji podczas przeszukania kasy znaleziono butelkę alkoholu. Podczas pisania oświadczeń pasażerowie zrozumieli, że to chyba nie była rozlana woda.
Czy zamierza pan złożyć oskarżenie lub podjąć działania za groźby skierowane bezpośrednio do pana?
To znaczy była groźba.
Mówię, że ma pan taką możliwość, jeśli chce.
Doceniam to, ale nie chcę.
Wyjaśnić kolory. W porządku.
Ale potem mogę wyciąć, co zrobisz, to twoja sprawa, po prostu nie chcę.
Przyjdź tutaj, zajęliśmy się nią. Nie wiedziałem, czy chcesz zrobić coś osobno.
Nie, nie wiem. Myślę, że została powołana.
Ona jest tutaj, odkąd wszyscy tu jesteśmy, jeszcze przed południem, i piła dość dużo.
Powiedziała coś jak, to bliżej. Powiedziałaś to. Myślę, że widziałam to tutaj w jakieś 30 minut. Nie wiem, czy podlaliby to jeszcze przez godzinę. To nie będzie butelka na noc, bo jest klejące. Ona rzuciła ten głosowy i dźwiękowy. To chyba teraz bardzo klei. Tak. Nie woda, <laughs> ale tak.
Cóż, doceniam, że złożyliście oświadczenie. Tak, jeśli będziemy potrzebować czegoś jeszcze, zadzwonimy do was albo coś. Dziękuję.
Bardzo.
Wielkie dzięki.
Dziękuję wam za to, że tu jesteście.
Nie ma sprawy. Porozmawiam z nią, ale skoro powiedziała, że musisz iść dalej i wszyscy są przekierowywani, możesz tam pójść i znaleźć nową dziewczynę. Dobrze. Zaprowadzę cię tam, jeśli chcesz. Doceniam to.
Według raportu z aresztowania Costa miała powiedzieć funkcjonariuszowi, że piła na pokładzie samolotu przed odwołaniem lotu. Na zewnątrz nadal widać ją na kamerze nasobnej, jak jest dość bezczelna wobec funkcjonariuszy, nawet gdy ma założone kajdanki.
Proszę, zabierzcie mnie.
Chodźmy na przeszukanie. Wesley, pomóż ją przytrzymać podczas przeszukania, bo ciągle się wyrywa.
Proszę.
Możemy iść?
No to ruszamy.
Dziękuję.
Gdzie jest mój telefon?
Jest tutaj, w twojej torbie. Nie mogę nazwać rzeczy poprawnie.
Teraz. Jesteś...
Przyciągniesz siostrę i zdobędziesz kolejny samochód.
Albo...
Och, już miałeś plan, przepraszam.
Wow, właśnie zepsułem ich plan.
Więc na podstawie twojego zachowania, tego, jak się zachowujesz.
Zachowuję się tak, jak każdy by się zachowywał. Mam ręce za plecami i nigdy w życiu nie byłam aresztowana. Mam 35 lat.
Dziś jest inaczej, więc to, co się stało, już się nie zmieni. Zostaniesz zatrzymana na komisariacie. Zakłócanie porządku publicznego. Masz jej numer? Dobrze, dobrze. Teraz nie możesz do nikogo zadzwonić, ale odzyskasz wszystkie swoje rzeczy, gdy tylko skończą całą procedurę i formalności przy zatrzymaniu. Dobrze?
Muszę jechać do centrum, po co?
Spędzisz noc w areszcie.
I tylko mnie zabieracie do aresztu, nikogo innego.
Dziś zabraliśmy kolejną osobę do aresztu, to samo.
Nawet tę osobę, która mnie dotknęła.
Nie, to pani sprowokowała zdarzenie.
Jak? Zajmowałam się swoimi sprawami. Ludzie mnie dotykają, ja nikogo nie dotknęłam.
Na podstawie tego, co zaobserwowaliśmy i co powiedzieli nam świadkowie, jesteś aresztowana. Nie możemy tego cofnąć. Ty...
Wy?
Już podjęliśmy decyzję.
Oni podejmą decyzję po obejrzeniu obozu dziewczyn. Okej, ludzie mnie dotykają, a ja nikogo nie dotknęłam. Aresztowano mnie. Nie wydaje ci się to zabawne? Przecież jestem czarna.
To nie jest powiązane, zapewniam cię. Chodzi o twoje zachowanie przy bramce.
Moje zachowanie przy bramce, bo poprosiłam go, żeby pomógł mi nieść moje kije.
Okej, jak mówiłam, to koniec. Jesteś aresztowana i trafisz do centrum. Posiedzisz kilka godzin, potem cię wypuszczą.
Nigdy w życiu nie byłam aresztowana, czy to nic nie znaczy?
Nic dla ciebie, to dziś nie ma znaczenia. Jestem starsza niż... Prawdopodobnie jestem starsza od ciebie.
Jesteś.
Okej.
Nikt raczej nie chciałby spędzić Wigilii w ten sposób, bo duch świętego Mikołaja wtedy nie sprzyjał kasie.
Idę do tych drzwi tutaj. Może minutę, zanim przyjdą i otworzą drzwi.
Gdzie jest mój telefon?
W porządku, Horacio. Nie możesz. Już ci to wyjaśniliśmy.
Chciałem po prostu zacząć poranek od ruchu w centrum Tennessee.
Mieliśmy operację z udziałem osób mocno nietrzeźwych.
On wszedł do Saddama Wooda.
Aktywnie opierał się funkcjonariuszowi podczas nagrania. Wszedł i od razu zaczął stawiać opór w biurze NBA.
To dużo.
Mam nadzieję, że też odzyskam swój telefon.
Żeby odzyskać swój telefon, proszę, nie naciskaj tego przycisku.
Costa Makort została oskarżona o jedno wykroczenie zakłócania porządku publicznego, jedno wykroczenie publicznego upojenia oraz jedno wykroczenie stawiania oporu przy aresztowaniu. Następnego dnia została zwolniona za kaucją w wysokości 5000 dolarów, a jej sprawa została podobno zamknięta. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami w Law&Crime. Nazywam się Elżbieta Milner.